Jest ostry i cosinus alfa równa się 3 czwarte, wtedy sinus alfa jest równy. Tutaj ważna informacja, kąt alfa jest ostry, czyli wszystkie wartości funkcji trygonometrycznych są dodatnie. Teraz jak znaleźć sinusa? Albo z jedynki, albo z trójkąta prostokątnego. Ja tym razem wykorzystam jedynkę trygonometryczną, czyli zapiszmy sobie sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. To jest w tablicy, z tego można spokojnie korzystać. Za cosinusa wstawiamy sobie 3 czwarte, czyli mamy sinus kwadrat alfa dodać 3 czwarte do kwadratu równa się 1. Czyli sinus kwadrat alfa to jest 1 minus 3 czwarte do kwadratu to jest 9 szesnastych, czyli mamy 7 szesnastych, bo 1 to jest inaczej 16 szesnastych, odjąć 9 szesnastych, czyli mamy 7 szesnastych. Czyli nasz sinus kwadrat alfa to jest 7 szesnastych. Pierwiastkujemy teraz stronami, czyli będziemy mieli sinus alfa to się równa pierwiastek z 7 szesnastych lub minus pierwiastek z 7 szesnastych. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, my wiemy, że kąt alfa jest ostry. Wtedy wszystkie wartości są sinusów, kosinusów, tangensów są dodatnie, czyli wynik ujemny odrzucamy. Zatem nasz sinus alfa to jest pierwiastek z 7 szesnastych, czyli pierwiastek z 7 przez pierwiastek z 16, a to się da zapisać jako pierwiastek z 7 przez 4, gdyż pierwiastek z 16 jest czwórką. Zatem odpowiedź prawidłowa to jest odpowiedź C.